Kamery włączamy. Organizator, zakończenie. Tutaj koledzy czekają
Cierpliwie.
Cierpliwie.
Może im coś starczy.
Wszyscy. Instruktor. Dwie rybki dzisiaj miał na tym.
Miał branie, nie miał rybek.
No, branie miał i nie wyholował, czyli nie umie holować.
Nie umie Dupa nie wędkarz, tak jest.
I na, do, do instruktora holu.
A instruktor rzutu
Trzeba. No właśnie. Czyli do instruktora holu musi się zgłosić, żeby się nauczyć łowić. Tu koledzy z Dębicy.
Ale oni przecież są.
Pogromcy łowaci.
Aha, bo oni są takie entrée, jak Blaszka,
Będzie na Facebooku. Tu kolega kurteczkę zmienił, bo już nu, y, znudził się tym mówieniem, że mam taką samą. No nie? <laughs> I teraz ma, teraz ma lepszą, takiej już nie mam, ale też fajna. <laughs> Tutaj koledzy z Poznania, kolega z Gdańska, sławny Krzysztof. Z Gdyni, z Gdyni, przepraszam. No, Gdańsk, Gdynia, Sopot to dla mnie to jest jedno Trójmiasto.
Jedno, jedno wielkie Trójmiasto.
Wielkie, tak mnie w szkole uczyli. Trójmiasto.
Zgadza się.
Ja to jakoś tak, a poza tym to było daleko i tego. Razem na rybki pojedziemy. Książeczkę ci dałem, czy kurde zapomniałem?
Tak, Namówiliście się na Szwecję?
Co?
Na Szwecję namówiliście?
Nie, no my to już dawno się namawiamy, rok, ale nie wyszło nam.
No Zapraszamy, zapraszamy.
Tu organizatorzy, tutaj nagrody, ale to nagrody z wczorajszego wieczoru.
Nieuzasadniona skromność.
No jeszcze usiąść, powiedzmy.
Nagrody piękne.
Panowie, pierw hasło, czy organizujemy zawody na przyszły rok, czy chcecie tych zawodów, żeby zawsze się odbywały nadal, bo no, różnie jest z ludźmi, czy jesteście za. Nawet w takim gronie jak, jak w tej chwili nikomu to nie przeszkadza, na przyszły rok zorganizujemy.
Propozycja jest taka, czy może przenieść to na marzec. Co sądzicie o tym?
Marcu dogrywkę może.
Dogrywkę?
Oklaski były jako
Jak, jak w marcu będziecie mieli tutaj dobre wyniki, no to przenieście to na marzec.
To znaczy nie, bo to... Dobra, no my to przemyślimy. My sobie...
Ja słyszałem taką opinię, że w marcu by było lepiej.
Będzie, będzie dłuższy dzień na pewno.
No zastanowimy się w takim razie jeszcze na, nad tym, tylko też nie wiadomo nigdy jak, jak tam będzie z rybą, no ale i w tej chwili nie jest yy, Za wesoło powiedzmy.
Za wesoło.
Organizator decyduje, gdzie z- zrobi i kto będzie chciał przyjechać.
Panowie, zwycięzca jest jeden. Yy, Troć Łeby dwa tysiące szesnaście została rozstrzygnięta wynikiem yy, srebrniaka pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem centymetrów.
Siedem.
Po raz drugi.
Po raz drugi wygrał Darek Zięba, także jego nazwisko będzie po raz drugi tutaj widnieć.
Już nie możesz mówić, że byłeś dwa razy.
Darku, dziękuję.
Już na staru.
E, gratulacje, e, dużo sukcesów i najlepszego. Za pierwsze miejsce
Darek to się pogryzał.
Powiedz, kto ufundował.
No ale to,
Kto ufundował to?
ale to nagroda przeterminowana, bo to z zeszłego roku.
Puchar został ufundowany przez nagroda prezesa Towarzystwa Przyjaciół Rzeki Łeby.
W zasadzie w tym roku to powinno startowe być mniejsze.
I za największą rybę puchar ufundowany przez klub Muchowy Dolina Łeby. Dareczku, nagrody są wszystkie twoje. Yy, tak przy okazji, mucha full dress ufundowana przez pana Jurko Blańca, to żebyś wiedział.
Dziękuję.
Yy, pozwoliliśmy sobie zrobić takie małe nagrody dla największego pechowca na zawodach. Uznaliśmy, że to będzie Janek Pałka, z tego względu, że troć mu się zerwała przy nogach.
Ty jesteś pechowiec?
I Janku, to jest dla ciebie.
A tą troć zerwałem.
A to delikatnie stawiaj na podłogę, bo nóżka może się odłamać. To jest ciężkie, nie wiem, czy możesz dźwigać.
Albo podłogę możesz rozbić.
Nagrodę ufundował Paweł Lemol.
O, pięknie.
I jak zwykle dla najmłodszego uczestnika zawodów pudełko firmy Orbis i szczypczyki do obcinania żyłki ufundowana przez pana Piotra Talmę, firma Flyhouse Wrocław. I to jest piwo Czarnieckie.
Długo będziesz najmłodszym.
No
Chłopacy mogą zrobić zdjęcia.
Będzie najmłodszy.
Zawsze będzie najmłodszy.
Nie ma szans.
Proszę bardzo.
Nie ma szans go przebić.
No nie ma.
I to jest wszystko, panowie. Dziękuję za, za to, że przyjechaliście, że pomagacie tą naszą imprezę. Chciałem jeszcze raz wszystkim bardzo podziękować i do zobaczenia w przyszłym roku.
Oficjalnie ci gratuluję. Cieszę się, że pokazujesz jak
Kiedyś tę okazję odwiedzę.
Dziękuję. Miło mi było poznać.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Czyli co? Spadamy.
No facet
Adam, dawaj klucz, klucz, klucz.
zgarnął wszystkie nagrody.
Klucz.
Ja mam tu. Zgarnął wszystkie nagrody, a za drugie i trzecie miejsce też dostał?
No to zostaje na przyszły rok. Darek, słuchaj, tu możesz sobie pomieścić te wszystkie nagrody, krzesło i tak dalej.
No to pięknie. Dobra.
Trzymaj się. Miło cię było zobaczyć.
Jasiu, wszystkiego dobrego. No, mnie też.
Nie daj się.
Do przyszłego roku.
Ja może do was dołączę z tym specem, ale jak na, na razie to jest
No.
Do zobaczenia.
wszystko palcem na wodę.
No, jedziemy. W czerwcu jedziemy. W czerwcu jedziemy.
Do widzenia.
Miło mi było poznać. Cześć, do widzenia. Wyłączam kamerę. Zakończenie. Żegnamy się. To filmowałem ja, Krzysztof Kaleta, wędkarz z Krakowa. Dziękuję.